Rozpoczynamy konferencję prasową w Wiśniczu Małym. Po raz kolejny jesteśmy na polskiej wsi, wśród polskich rolników, walcząc o ich sprawy w gospodarstwie pana Łukasza Palucha. Witamy bardzo serdecznie i dziękujemy za to przyjęcie. Witam prezesa Polskiego Stronnictwa Ludowego, pana Władysława Kosiniaka-Kamysza oraz ludowców ziemi bocheńskiej na czele z prezesem powiatowym Ryszardem Drożdżakiem. I proszę o zabranie głosu gospodarza, pana Łukasza. Bardzo proszę o kilka słów na temat sytuacji własnego gospodarstwa. Proszę bardzo, zapraszamy.
Witam wszystkich. Gospodaruję na w powiecie bocheńskim, w gminie Nowy Wiśnicz. Prowadzę gospodarstwo o powierzchni dwieście pięćdziesiąt hektarów. Zajmujemy się produkcją roślinną. Uprawiamy kukurydzę, rzepak, soję, słonecznik, pszenicę oraz mamy także hodowlę bydła mięsnego rasy limuzę. Problem pojawił się z cenami kukurydzy w grudniu zeszłego roku, ponieważ ceny mokrej kukurydzy wyszybowały na kwotę dziewięćset złotych. My na przykład w naszym gospodarstwie wysuszyliśmy wszystkie kukurydzę. Została ona zmagazynowana, ponieśliśmy koszty po prostu suszenia, nakłady i tak dalej. I po prostu teraz mamy tą kukurydzę, zalega w magazynach. Na razie firmy nie chcą po prostu współpracować, ponieważ nie ma gdzie tej kukurydzy przepchać. Wjechało dużo <clears throat> także ukraińskiej kukurydzy i mamy teraz jako u nas w gospodarstwie problem, ponieważ partia, która teraz rządzi i tak dalej, obiecała, że ceny wzrosną, że po prostu trzeba przetrzymywać to ziarno i tak dalej. W jakiś sposób po prostu zaufaliśmy, a teraz po prostu no mamy, jest, jesteśmy w dużej kropce, nie? Dlatego sprzedaliśmy rzepak też po niższej cenie, bo już musieliśmy po prostu sprzedawać rzepak, żeby też tą płynność finansową utrzymywać i zostawiliśmy kukurydzę na poprawę ceny. Na razie tej ceny nie ma i nie wiadomo, jak to się zapowie dalej. Kupiliśmy też po prostu nawozy. Kupowaliśmy w styczniu, żeby przed podwyżkami. Kupiliśmy na przykład mocznik po cztery tysiące, wieloskładniki i tak dalej. Nagle po prostu w lutym cena zjechała na kwotę dwa tysiące osiemset za mocznik i wieloskładniki tak samo. I teraz mamy po prostu problem, nikt nam nie zagwarantuje tej ceny, która po prostu, żeby nam poprawiła tą płynność finansową, bo nie wiemy, po ile będzie kukurydza w jesieni, gdy będziemy zbierać, czy będzie się opłacało suszyć i tak dalej. No, koszty suszenia są duże, bo mamy suszarnię, dużą suszarnię, suszymy olejem opałowym, no ale te koszty po prostu każdej tony wzrastają, żeby to przetrzymać i, i po prostu zmagazynować.
Bardzo dziękuję. I proszę o zabranie głosu prezesa Władysława Kosiniaka-Kamysza.
Szanowni Państwo, od wielu tygodni pokazujemy problem konsumentów, problem gospodarzy, problem bezpieczeństwa żywnościowego, zagrożenia bezpieczeństwa żywnościowego, tak naprawdę braku bezpieczeństwa żywnościowego dzisiaj w Polsce. Bezpieczeństwo żywnościowe to jest sprawa i konsumenta, przetwórcy, sprzedawcy i gospodarza, takiego jak pan Łukasz. Po pierwsze, wielkie podziękowania, że młodzi ludzie chcą uprawiać polską ziemię, żyć na polskiej wsi, gospodarować. Pan Łukasz stworzył to gospodarstwo. Z małego gospodarstwa swojej mamy rozwinął w wielkie, jak na warunki szczególnie małopolskie, ale na duże gospodarstwo w Polsce, zarówno uprawa, jak i hodowla. To zasługuje na wielką wdzięczność nas wszystkich, że mamy od niego dobrą żywność, najwyższej jakości, najlepszą polską żywność. To jest marka, to jest skarb narodowy, to jest nasza duma, to jest duma polskiej wsi. Żywność z polskiej wsi jest dumą Polski. Ale żeby to było, żeby pan Łukasz się mógł utrzymać, żeby mógł dokończyć budowę domu, bo nie może teraz tego zrobić. Żeby chciał i mógł dalej inwestować, bo nie może teraz tego zrobić. Żeby mógł po godziwych cenach sprzedać to, co wyprodukował, bo nie może tego zrobić, musi dojść do lepszej zmiany. Wieś musi uzyskać prawdziwego gospodarza. Musi mieć w ogóle gospodarza. My mamy swój pomysł na polską wieś, mamy swój plan dla polskiej wsi, dla Polski. Będziemy dobrym gospodarzem, będziemy lepszym gospodarzem. Lepsza zmiana jest potrzebna, bo to, co się dzieje dzisiaj, po prostu powoduje, że niechęć do funkcjonowania w tak niebezpiecznych warunkach, braku stabilności dochodów, braku przewidywalności. To jest praca związana z warunkami atmosferycznymi, więc na samym początku ma już ogromne ryzyko. Jak do tego dołożymy ryzyka w postaci cen nawozów. Grudzień ubiegłego roku, ponad cztery tysiące, dwa miesiące później spadek tej ceny o dwa tysiące. Rok temu było na odwrót. Były nawozy po trzy tysiące, później były po pięć tysięcy. Nie wiadomo, w którym momencie kupić. Kupisz w złym momencie, no to jesteś ugotowany. Nie masz szans sprzedać po tej cenie, co pan Łukasz przed chwilą powiedział. To wszystko powoduje, że ta sytuacja na polskiej wsi jest dłużej nie do utrzymania, nie do przyjęcia. Upadają codziennie gospodarstwa rolne właśnie przez to, że brak jest stabilności dochodów. W najbliższy wtorek odbędzie się posiedzenie Sejmu w sprawach rolnych. My przedstawimy te problemy, które dzisiaj poruszył pan Łukasz. Wciąż brak miejsca wskazanego do skupu interwencyjnego. Wciąż nie rozwiązano problemu napływu innych produktów rolno-spożywczych z Ukrainy, bo cztery zboża, które są objęte, takie jak pszenica, kukurydza, rzepak czy inne produkty jak słonecznik, to są te objęte produkty zakazem czy kontrolą wwozu na dzień dzisiejszy. Ale co z drobiem, co z owocami miękkimi, co z miodem, co z e, innymi również przetworzonymi często produktami rolno-spożywczymi. My uważamy, że ta lista powinna być wydłużona. Będziemy o to pytać na komisji w poniedziałek o godzinie osiemnastej, Komisji Rolnictwa, komisarza Wojciechowskiego, bo uważamy jego zaniedbania za ogromne. Nie wyznaczył portów w Europie, nie wyznaczył szlaków komunikacyjnych, żeby można było wytransferować to zboże. Czemu są dzisiaj takie problemy? Przez to, że zboże ukraińskie wjechało do Polski w niekontrolowany sposób. Kto do tego doprowadził? Ci, którzy odpowiadają za kontrolę. Władze rządowe wprowadziły jakieś dziwne pojęcie zboża technicznego, przestały kontrolować. To, że nie ma ceł, nie oznacza, że nie ma kontroli celnej, nie ma kontroli jakości, nie ma kontroli sanitarnej. A to wszystko zostało wycofane. Ktoś taką decyzję podjął. Nasza komisja pod przewodnictwem posła Stefana Krajewskiego prowadzi dochodzenie w tej sprawie. Komisja specjalna, zespół specjalny prowadzi dochodzenie w tej sprawie, które ma wyjaśnić, kto podejmował takie decyzje, zaniedbania i zaniechania. Do dzisiaj nie powstał port zbożowy. Zamiast budować wielki port komunikacyjny za miliardy, dziesiątki czy setki miliardów, to dwa miliardy wystarczyło przekazać na budowę portu zbożowego w Gdańsku. Rząd nawet taką decyzję o bezprzetargowym rozbudowie czy przebudowie portu w Gdańsku podjął, tylko jej nie wykonał. Otworzył przetarg, którego nie rozstrzygnął. Więc są same zaprzeczenia. Zespół, który był powoływany do monitorowania wjeżdżających produktów do Polski, zebrał się trzy razy, ostatni raz w styczniu. A to był zespół międzyresortowy. No to po co są te zespoły? Po to samo, co są, po, po co są podkomisje w Sejmie, żeby tylko je powołać, żeby zamydlić obraz? Dzisiaj nie spojrzycie, jak spojrzycie państwo, to nie zobaczycie konferencji już PiSu w sprawach rolnych, innych partii, tylko my jesteśmy cały czas na polskiej wsi. Bo oni byli, jak ten problem był codziennie głośny w mediach. Dwa tygodnie temu, trzy tygodnie temu. Teraz już o, oni o tym zapomnieli, ale problem nie zniknął. Problem będzie coraz silniejszy za chwilę z owocami miękkimi. My już dzisiaj o tym mówimy. Czego oczekujemy, bo to nie, nie wystarczy postawić diagnozę. My wiemy, że diagnoza jest dzisiaj brutalna. Jest e, sytuacja zagrożenia życia polskiej wsi, bezpieczeństwa żywnościowego. Pacjent, jakim jest e, gospodarz w Polsce, rolnik, e, farmer, ten, który, który gospodarzy, no jest w stanie podtrzymywania siebie sztucznie przy życiu, bo państwo go nie podtrzymuje, ale siebie podtrzymują. Odwlekają różnego rodzaju sprawy domowe, inwestycje domowe. Wszystkie pieniądze zainwestują tylko i wyłącznie w swoją działalność rolną. Jeżeli nie podejmiemy odpowiednich działań, to szanse na przetrwanie polskiego rolnictwa maleją, a przez to nie będziemy mieć najlepszej polskiej żywności. Po co jest P S L, po co jest Koalicja Polska, po co jest nasz sojusz Polską dwa tysiące pięćdziesiąt? Po to, żeby ten głos był silniejszy w kolejnym Sejmie. Głos na nas oddany to jest głos za dobrą, zdrową żywnością. Głos na nas oddany to jest za filozofią życia w rytm natury, w zgodzie z naturą, czerpiąc z natury, ale jej nie, nie, nie niszcząc, nie, nie, nie powodując, że zostanie wyjałowiona.
To są e, nasze sprawy, z którymi idziemy do tych wyborów, bo one są bardzo ważne, one są najważniejsze, bo one gwarantują jedno z trzech podstawowych bezpieczeństw. Co, czego oczekujemy na najbliższym Sejmie? Najpierw o tym, a później jakie są nasze plany po przejęciu władzy na sprawy polskiej wsi. Po pierwsze, rozpatrzenie naszej ustawy o kaucjach. System kaucyjny powinien być wprowadzony na wszystkie produkty rolno-spożywcze i tego się domagamy. Taka ustawa leży od lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Druga kwestia, ustawa złożona kilka tygodni temu dotycząca biokomponentów. Zwiększenia udziału biokomponentów w paliwach. Wtedy kukurydza pana Łukasza mogłaby być kupiona na biokomponenty po godnej cenie. Nie po takiej, jaka była mokra kukurydza dziewięćset złotych podczas zbiorów, tylko taka, która jest o jedną trzecią wyższa, bo tyle powinno być zapłacone więcej za to, że pan Łukasz kupił suszarnię, zainwestował, wziął kredyt, wysuszył, przechował i teraz sprzedaje, bo to jest interes. To jest interes tych, którzy tego nie robią i to jest wysiłek e, polskich rolników, polskich gospodarzy. Tych dwóch rzeczy się domaga, domagamy natychmiast. Domagamy się od komisarza Wojciechowskiego na tym posiedzeniu, żeby wyznaczył porty transportowe. sto milionów euro jest w ogóle nie do przy, przyjęcia. Miliard euro to by było e, wsparcie, które Unia Europejska powinna zaoferować i rząd polski powinien o takie wsparcie wystąpić, a komisarz Wojciechowski takiego wsparcia powinien udzielić. To jest jedyny obszar w Unii Europejskiej, za który odpowiada PiS. Rolnictwo. Jeżeli za ten obszar odpowiada ktoś z PiSu i wyasygnował sto milionów euro na to, żeby w pięciu państwach granicznych rozwiązać problem, który w Polsce samej kosztuje około dziesięć miliardów złotych, no to wszystkiego dobrego, powodzenia w dalszej ścieżce kariery urzędniczej w Brukseli, bo to tylko jest ścieżka kariery urzędniczej, a nie żadne dbanie o wieś polską czy europejską. No nadaje się on do radykalnej zmiany, do dymisji natychmiastowej. Jeżeli to jest najlepszy w PiSie, jakiego mieli, żeby go wysłać na komisarza europejskiego, to strach pomyśleć, jak przyszedłby ktoś inny, bo ten napsuł wszystko, co możliwe, jeszcze chce ograniczyć produkcję rolną o dwadzieścia procent. No to pokazuje brak rozeznania, uczynienie z Polski skansenu, uczynienie z polskiej wsi skansenu, no jest jego działaniem chyba docelowym. Jak my będziemy zarządzać polską wsią? Jakim będziemy gospodarzem? Co chcemy zrobić? Stabilizacja dochodów rolniczych. O tym, o czym mówił pan Łukasz. To jest niezwykle ważne, żeby mieć poczucie stabilności dochodów. Jak to osiągnąć? Muszą być różne źródła dochodów. Gospodarstwo rolne to jedno, ale rozwój zielonej energii to drugie, czyli zupełna wolność w zielonej energii, uwolnienie zielonej energii, fotowoltaiki, farm, biogazowni, to by było alternatywa i oczywiście pomoc w wybudowaniu, bo biogazownia to są gigantyczne koszty.
Jak, by, żeby była, jak zrobić, żeby była opłacalna produkcja? Najgorszy jest ten etap pośrednictwa w sprzedaży. Rolnik zarabia bardzo mało, bardzo dużo często traci, często to jest nieopłacalne, poniżej kosztów produkcji. W sklepach jest drogo, to kto na tym zarabia? Pośrednicy, ci, którzy pośredniczą, szczególnie nie pracują, tylko pośredniczą w wymianie handlowej, w sprzedaży. Udział, tak jak w Austrii, tak jak w Holandii, tak jak w Belgii, udział rolników w przetwórstwie i w sprzedaży. Spółdzielczość, rozwój spółdzielczości w tym zakresie. To, co się stało kiedyś z polskim cukrem, gdy w obliczu tego, co robił A W S, wysprzedawał polskie cukrownie za bezcen. My to próbowaliśmy później naprawić, tworząc grupy związane z polskim cukrem, polski cukier, rozwija-, ratując tą branżę. W jaki sposób się część przynajmniej udało uratować. Teraz trzeba uratować całą bra- branżę przetwórczą, rolno-spożywczą. Do tego jest potrzebny udział w przetwórstwie właśnie rolników. Ten holding, który powstał, którego efektów żadnych nie widzimy oprócz zmiany składu zarządu w ostatnim czasie, holding spożywczy, który miał ratować sytuację, właśnie tak stabilizować, nie działa, nie zafunkcjonował. To trzeba go oddać rolnikom. Trzeba te spółki w prywatyzacji konsumenckiej, w prywatyzacji producenckiej, takiej, żeby trafiły w ręce rolników, tak przekazać rolnikom udziały w spółkach związanych z przetwórstwem rolnym i, i stworzyć możliwość udziału w sieciach handlowych dla rolników. Wtedy nie będzie tego oszustwa, z którym mamy do czynienia w wielu sieciach handlowych. Że widzimy produkt polski, ale czy on jest zapakowany w Polsce, czy wytworzony w Polsce? Bo to jest zasadnicze pytanie. Duża część tych produktów jest zapakowana po prostu w Polsce. Ale skąd pochodzą produkty w środku opakowania, to już nie jest powiedziane, a często to nie są produkty polskie. Kwestia, o której rozmawialiśmy przed rozpoczęciem konferencji, szkody łowieckie. To jest wciąż wielki problem, szczególnie dla tych, którzy uprawiają kukurydzę. Oni potrzebują wsparcia. Są koła łowieckie, które mają swoje obowiązki. Łowiectwo trzeba w Polsce też chronić, trzeba wspierać i pomagać, żeby funkcjonowało, bo inaczej bez e, odpowiedniej gospodarki łowieckiej, e, leśnej, e, bez dbania o e, zwierzynę w lasach e, państwowych, nie będzie szans na rozwój w ogóle e, gospodarki rolnej, ponieważ tak zaingerowaliśmy w naturę, że musimy też w tą ingerencję włączyć populację, dbanie o określoną wielkość populacji zwierzyny, która żyje w lasach państwowych. I my uważamy, że nie można dalej tkwić w konflikcie pomiędzy rolnikiem a myśliwym, bo w wielu miejscach taki konflikt został wygenerowany.
On nie wynika z natury tych dwóch profesji, ale został wygenerowany przez szkody, za które trzeba zapłacić. Jeżeli lasy są państwowe, to zwierzyna w lasach też jest własnością Skarbu Państwa, to Skarb Państwa powinien ponosić opłaty za szkody łowieckie, a Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa powinna to szacować i wypłacać. Bardzo szybko, bardzo skutecznie, a koła łowieckie mają dbać o to, żeby populacja się była w takich rozmiarach, które gwarantują zachowanie wszystkiego takiego dobrostanu w całej społecz- w całym obszarze leśnym gospodarki leśnej. Kolejna kwestia to modernizacja gospodarstw rolnych. Pan Łukasz wspominał, że kupił suszarnię, zainwestował właśnie z pieniędzy europejskich, bo z tego wszystkiego się zmodernizowała polska wieś. Kto tego nie widzi, kto tego nie chce docenić, kto tego nie chce zauważyć i widzieć roli Unii Europejskiej na polskiej wsi, po prostu nie zna polskiej wsi, jak się zmieniła. Jakie były y, ciągniki, jakie są dzisiaj. Jakie były silosy, jakie są dzisiaj. Jak wyglądały gospodarstwa, jak wyglądają dzisiaj. To jest radykalna zmiana przez prawie dwadzieścia lat, bo przecież jeszcze środki przedakcesyjne, FAPA, różnego rodzaju pomoc unijna przed akcesją zadziałała, czyli ponad dwadzieścia lat, można powiedzieć, już obecności Unii Europejskiej na polskiej wsi, na pewno środków z Unii Europejskiej na polskiej wsi, dało efekt. Oczywiście nie odbyły się one bez wyrzeczeń, bo to były w dużej części kredyty. Czasem się je udało umorzyć, czasem były preferencyjne, ale bez nich by nie było modernizacji polskiej wsi. Trzeba pójść o krok dalej. W Krajowym Planie Strategicznym rządzący zapisali dwieście milionów na modernizację gospodarstw. Mówimy miliard dwieście. Dlaczego młodzi rolnicy dziesięciokrotnie mniej złożyli wniosków niż za naszych rządów? Za naszych rządów to było ponad dwadzieścia tysięcy, teraz jest około dwóch tysięcy. Bo nie ma tych młodych rolników, to jest pierwsza odpowiedź, ale druga jest taka, bo po prostu nie wierzą, nie widzą możliwości szybkiego rozpatrzenia takiego wniosku, czyli uproszczenie procedur, podwyższenie dopłat i wprowadzenie definicji aktywnego rolnika. Tak, trzeba to zrobić. Trzeba docenić tych prawdziwych gospodarzy, aktywnych, prawdziwych rolników trzeba docenić. Zachować te uprawnienia dla tych, którzy są w krusie, ale dla aktywnych rolników muszą być preferencyjne dopłaty, preferencyjne wsparcie z Unii Europejskiej. Dzisiaj następuje obniżenie dopłat bezpośrednich ze stu dziewięćdziesięciu euro do stu osiemnastu. Rolnicy się o tym przekonają, ale dzień po wyborach, bo wtedy nastąpi dopiero wypłata dopłat bezpośrednich. Więc my mówimy już dzisiaj o tym, tak jak rok temu mówiliśmy o problemach zboża z Ukrainy. Trzeba promować polską żywność w Europie i na świecie. Otworzyć nowe kanały dystrybucji, odtworzyć dyplomację gospodarczą, która będzie promować polską żywność, bo to jest jedyna marka, którą możemy się poszczycić na świecie. Jedyna taka marka, tak wielka marka, którą możemy się poszczycić na świecie, a jest dzisiaj zupełnie zapomniana, niewykorzystana. Oczekujemy pomocy i będziemy tą pomoc oferować dla sadowników, dla hodowców, dla tych, którzy uprawiają ziemię, dla wszystkich grup. Odtworzymy hodowlę trzody chlewnej w Polsce.
Bo z naprawdę wielkiego lidera w tym zakresie spadamy w dół. Spadamy w dół, bo setki tysięcy gospodarstw hodujących trzodę chlewną zostały zlikwidowane. I bardzo ważna rzecz dla tych, którzy może nie żyją z rolnictwa, ale mają małe gospodarstwa, mieszkają na wsi, chcą hodować kury, gęsi, czasem indyki, perliczki, chcą mieć dwie świnki, krowę, chcą po prostu mieć małe gospodarstwo na swój użytek i swoich sąsiadów. Będziecie to mogli, szanowni państwo, robić i hodować, jak my będziemy rządzić bez żadnych ograniczeń, bez żadnych rejestracji w Agencji Restrukturyzacji, Modernizacji, ani kury, ani jajka, bez ciągłych kontroli fitosanitarnych, bez tego wszystkiego, co dzisiaj ogranicza. Że będzie pełna wolność hodowli domowej, dla siebie, dla sąsiadów, na sprzedaż bezpośrednią. Trzeba to odtworzyć, bo to jest też esencja polskiej wsi. Bez tego nie będzie wsi, a wieś się zamieni w sypialnię. A my chcemy, żeby ona była wsią nie z przeszłości, była wsią przyszłości, ale opartą też o tradycję, o to, z czego wyrastamy. To jest nasze zadanie, to jest nasze zobowiązanie tu, w Wiśniczu Małym, w powiecie bocheńskim, w gospodarstwie rolnym młodego człowieka, któremu po prostu jesteśmy wdzięczni, że to robi. Chciałbym, żeby za rok, za pięć, za dziesięć lat takich osób, takich ludzi jak pan Łukasz po prostu w Polsce było więcej, którzy będą gospodarzami, będą się mogli rozwijać, będą mieli szansę na zbudowanie stabilności finansowej swojej firmy, bo dzisiaj przedsiębiorstwo rolne, gospodarstwo rolne to jest przedsiębiorstwo, to jest swego rodzaju działalność gospodarcza, ale obarczona ogromnymi ryzykami związanymi z atmosferą, związanymi ze zmianami atmosferycznymi, z huraganami, suszami, z tym wszystkim, co nas dotyka dużo częściej niż kiedykolwiek, ale również z nieumiejętną polityką, z tym, co się dzieje na świecie, również z łańcuchami dostaw, które zostają zerwane często i wpływają na różnego rodzaju zachowania na rynku. Dlatego trzeba stawiać na prawdziwych gospodarzy, wspierać tych, którzy o nich pamiętają, nie tylko jak idą materiały w głównych wydaniach serwisów informacyjnych, ale wtedy, kiedy jest też dużo ciszej, tak jak dzisiaj. Większość pewnie będzie dzisiaj zainteresowana koronacją króla Karola. Ważne wydarzenie, ale z punktu widzenia pana Łukasza, jego, pod, jego e, osób podobnych, to on się każdego dnia martwi o to, jak przeżyć, jak związać koniec z końcem, co zrobić, żeby to gospodarstwo, które z trudem stworzył, utrzymało się, jak je rozwinąć. I na to pytanie politycy powinni codziennie pokazywać swoją odpowiedź. My ją dzisiaj pokazaliśmy po raz kolejny i będziemy to robić systematycznie, tak jak do tej pory. Będziemy tutaj zawsze obecni, niezależnie czy rządzimy, czy jesteśmy w opozycji, bo jesteśmy gospodarzem na polskiej wsi.
Bardzo dziękuję panu prezesowi. Proszę o zabranie głosu Ryszarda Drożdżaka, wicestarostę bocheńskiego.
Witam szanownych Państwa. Ja chciałem poruszyć też podobne, chciałem poruszyć też, witam Państwa, chciałem poruszyć też podobne sprawy w odniesieniu tu do tej polskiej wsi. Tak się, tak się składa, że jestem działaczem Polskiego Stronnictwa Ludowego, jestem samorządowcem, ale również mieszkańcem sąsiedniej gminy, gminy Łapanów i żyję tutaj na tej na wsi większość życia, obserwuję te zmiany, które choćby nawet nastąpiły po osiemdziesiątym dziewiątym roku, ale też po wejściu do Unii Europejskiej. Ta wieś wygląda diametralnie inaczej, staje się wsią nowoczesną, ale oczywiście pewne zmiany społeczne, zmiany polityczne czy międzynarodowe powodują wiele, wiele konfliktów, wiele problemów. Wrócę do aspektu choćby tego, co powiedział prezes w ostatnich słowach. Dzisiaj jest taka data szóstego maja. Dokładnie szóstego kwietnia z racji braku zmian pewnych legislacji, legislacyjnych tutaj w naszym parlamencie musimy my, wszelacy rolnicy, producenci, musimy rejestrować każdą ilość zwierząt, również drobiu. O ile dobrze pamiętam, siedemnastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na stronie Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi jest taka wzmianka, że absolutnie nie trzeba rejestrować niczego, będą nadchodzić zmiany legislacyjne. Proszę Państwa, do tej pory nie zrobiono w tym temacie nic. Jesteśmy w całkowitym niedowładzie i w takiej pustce legislacyjnej. Ustawa, która była przygotowana przez instytucje, stowarzyszenia związane z rolnictwem, dalej jest w zamrażarce sejmowej i nic się z tym nie robi. Oczywiście rozporządzenie Parlamentu Europejskiego mówi o tym, że trzeba wszystkie zwierzęta rejestrować. Niemniej jednak nie możemy wszystkiego zwalać na Unię Europejską, bo artykuł osiemdziesiąt pięć mówi wyraźnie, że każdy kraj członkowski z poziomu parlamentu może dostosować tak to rozporządzenie, że to życie tutaj dla tego małego rolnika, który jest tutaj na wsi małopolskiej, będzie, będzie łatwiejsze, a nie będziemy żyć w groteskowym świecie, że się coś robi, potem się te pomysły zamyka i nic z tego nie powstaje. Musimy mieć świadomość, że małopolska wieś jest najbardziej rozdrobniona. O ile dobrze pamiętam, średnie gospodarstwo rolne tutaj w Małopolsce to cztery przecinek dwadzieścia osiem hektara. Dajmy tym ludziom szansę, że jeśli ktoś może, oczywiście pan tutaj Łukasz jest rolnikiem, no, działa na większym poziomie, jest to prawdziwy taki producent, ale niemniej jednak jest wielu takich ludzi, gdzie produkuje jeszcze dla siebie i zachowajmy tą tradycję. Niech każdy sobie buduje też, jeśli ma takie możliwości, to bezpieczeństwo żywnościowe. Bardzo proszę kolegę prezesa o interwencję w tej sprawie, bo można z tym coś zrobić. Jeszcze muszę w ogóle z tego, ze swojego jakby tutaj poziomu samorządowca powiedzieć jedną sprawę. Oczywiście bardzo się cieszę, że Polskie Stronnictwo Ludowe w swych tezach i w tym porozumieniu z Polską dwa tysiące pięćdziesiąt Szymona Hołowni wniosło też pewien program, pewne pomysły do zmiany finansowania samorządów. Szanowni Państwo, przez różne zmiany podatkowe, które żeśmy dotknęły nas przez ostatnie dwa lata, ale również przez tą ogromną inflację, samorządy gminne i powiatowe na terenie Polski będą miały ogromne problemy ze skleceniem i z połączeniem budżetu na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Jeśli wkrótce nie będzie reformy finansowej, nie będzie podwyżki udziału samorządów w C I T-cie, w P I T-cie, a przede wszystkim racjonalnego pomysłu, za co dziękuję, w udziale w V A T-cie, samorządy będą mieć ogromne, ogromne problemy. Natomiast samorządy muszą spełniać i realizować zadania, które oczekują wszyscy tutaj mieszkańcy gmin, powiatów i również mieszkańcy Wiśnicza Małego i również rolnicy. Mówię o remontach drogach, o budowach szkół, o budowie kanalizacji czy innych tego typu przedsięwzięciach, za które jesteśmy odpowiedzialni. Jeszcze raz dziękuję panu Łukaszowi za gościnę i za zrozumienie tutaj dla tematu i wyartykułowanie swoich oczekiwań. Natomiast kolega Władysława Kosiniaka-Kamysza, bardzo proszę pana prezesa o interwencję w tej kwestii i dziękuję za taką inicjatywę. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Dziękujemy bardzo. Jeśli są pytania w temacie konferencji, a jak nie, to indywidualnie w pozostałych tematach. Dziękujemy.
Na, na koniec też duże podziękowania dla Tadeusza Kozioła, szefa struktur w gminie Nowy Wiśnicz, na której terenie się znajdujemy. To jest przedsiębiorca, który też się boryka z problemami e, swojej działalności, e, ale bardzo, bardzo serdecznie Ci, Tadeusz, dziękuję, bo jesteś no, niezwykle oddany. Dziękuję, że tu jesteście też fajną drużyną. E, Powiat bocheński jest takim dobrym przykładem aktywności e, i też przekazywania pałeczki w ruchu ludowym, e, która od świętej pamięci już Ludwika Węgrzyna, którego zawsze wspominamy, będąc tutaj, została przekazana dla Ryszarda Drożdżaka na kolejne kadencje, na kolejne pokolenia. Bardzo dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękuję.